Cześć, to ja Justa, witam Was w nowym odcinku z cyklu Justa animuje. Dzisiaj opowiem Wam o tym, ile powinien mieć klatek film animowany. W zasadzie to jest jedna wielka niespodzianka, taka moja dygresja, że wcale to nie muszą być 24 klatki. Dlaczego? Ponieważ minimalny efekt ruchu w miarę płynnego otrzymujemy już zaledwie na 12 klatkach, a tym więcej klatek oczywiście na sekundę, to otrzymamy wtedy jeszcze lepszy efekt. W tym filmie pokażę Wam kilka fragmentów moich animacji i wyjaśnię, co się działo z tymi klatkami. Nie ukrywam, że jest to dla mnie ogromne wyzwanie, bo w zasadzie to do dziś mam rozkminę, czy powinnam na przykład nagrywać już w gotowy film 24 klatki, czy może trochę mniej, a może trochę więcej. Dlaczego? W tym filmie wszystko wyjaśnię. Dobrze, to może od początku. Minimalny proces ruchu w miarę takiego płynnego otrzymamy przy zastosowaniu 12 klatek na sekundę. Jest to metoda, o której dowiedziałam się na warsztatach z animacji, w których brałam udział, i ta metoda odnosi się przede wszystkim do odręcznie rysowanych rysunków i tych animacji, które są wycinankami. Jeśli weźmiemy na przykład właśnie wytniemy głowę postaci, jej tors, rączki, nóżki i z tej wycinanki zrobimy film animowany, podobną metodą jak w filmie Największy Skarb Świata, to przy zastosowaniu dość prostego ruchu i uwaga, to jest bardzo istotne, jeśli będzie to fotografowane za pomocą aparatu, to wystarczy nam 12 klatek. Dlaczego? Ponieważ klatki, nawet te mniej klatek użytych w przypadku animacji odręcznej, takiej prostej, i tak będą bardziej płynne niż kiedy 12 klatek zastosowalibyśmy na komputerze. Jakoś jest to tak zrobione, że aparat jest narzędziem, który kiedy wykonujemy zdjęcia, nasze klatki do animacji, to po montażu tych zdjęć, te zdjęcia mają takie lekkie rozmazanie i to potęguje wrażenie ruchu. Zatem w tym przypadku nie musimy się wcale martwić, jeśli nasz film stricte nie ma 24 klatek. Te 24 klatki wzięły się stąd, że ponoć najlepiej rozpoznajemy, najlepiej nam się ogląda filmy w tym zapisie i to stosowane jest przede wszystkim do filmów aktorskich.
Jednak zaraz Wam opowiem na przykładzie moich filmów, jaką ja miałam przygodę z klatkażem w przypadku moich animacji i nagle się okaże, że zaczniemy pytać, kiedy 24 klatki jest ok, kiedy 12 klatek wystarczy, a kiedy trzeba wyjść dalej z tych 24 klatek. Jest taka zasada, wychodzi na to z moich tutaj doświadczeń oraz tego, co przeczytałam na ten temat, że tym mniejsza jakość obrazu, tym możemy pozwolić sobie na mniej klatek. Przy czym 12 klatek to jest taki minimum, bo od 12 do 18 klatek to jest taka w miarę płynna animacja. 24 klatki to już takie bezpieczne, a powyżej ponoć jest jeszcze lepiej, ale te 12 klatek to jest ta odręczna animacja. I tutaj taka ciekawostka, że właśnie te animacje takie właśnie odręczne, które miałam przy okazji sposobność oglądać na warsztatach, porównajmy, powiedzmy sobie, że moja animacja tutaj najnowsza to jest właśnie ta animacja, że mamy bohatera narysowanego odręcznie, położonego na dużym tle i potem oczywiście wymieniałam bohatera, pozę bohatera i znów robiłam zdjęcie. To w tym przypadku takiej wycinanki to wystarczy 12 klatek. Minimalnie. Ta animacja, pomimo że była dość szczegółowa, to jednak wyglądała całkiem płynnie, nawet właśnie przy zastosowaniu tych mniejszej ilości klatek, niż w przypadku, gdybym tą samą animację robiła na komputerze. Dlaczego? Bo jak już wspomniałam na początku, właśnie aparat cyfrowy ma taką tendencję, że on lekko te obrazki, te zdjęcia po prostu rozmywa ruch. I kiedy nałoży się dużo fotografii podobnych do siebie, to jakoś tak to rejestrujemy, że jest lepiej. Problem jest z komputerami. Kiedy robimy animację wycinankową z bardzo prostym ruchem, to rzeczywiście nadal 12 klatek jest w miarę ok. Pokażę Wam to na przykładzie animacji Kocie Życzenie. Tutaj mam ruch postaci kotki Sary i to jest 12 klatek. Albo minimalnie więcej, ale generalnie 12 klatek. Dlaczego? Ponieważ jedna klatka w tym ustawieniu w Adobe Flasha trwała 2 sekundy i kiedy wrzucałam te filmy już do Magixa, czyli do mojego programu do montażu, mając 24 klatki, ale jedna klatka to, tak jak Wam mówię, 2 sekundy, no to jak podzielimy 24, wychodzi nam, że to nadal jest film z 12 klatek. I kiedy mamy właśnie animację wycinankową, akurat te kotki były wycinankowe, wiem, nie widać tutaj, bo ona ma garnitur, jest tak dość narysowana, że przypomina klasyczną animację, ale tutaj były dość prosty ruch i wycinanka i to się tak jakoś zlało i jest to jakoś w miarę.
Ale ten film na pewno ma klatkaż o wiele większy niż 12. Jest tutaj pokazany we fragmencie, a pomimo wszystko, że za to, że mamy po pierwsze dość prosty ruch, po drugie tam się pojawiają w tej animacji, ta animacja jest wcześniejsza od animacji z Flasha, to jest animacja wykonywana odręcznie, ale kolorowana na komputerze. Zajęła mi ona blisko 2 lata samego montażu, bo samo tak naprawdę rysowanie tych postaci odręcznie to był prawie rok. Jednak z racji tego, że była grafika wektorowa, czyli grafika o wysokiej rozdzielczości, to nawet zastosowanie nieco większego klatkażu niż w przypadku Kociego Życzenia w pewnym sensie nie do końca mogło być nie do końca wystarczające. Ja na podglądzie w tym wideo, ten film jest dość korzystnie się zachowuje, ale zdaję sobie z tego sprawę, że w zasadzie powinnam go oceniać jako bardzo ładny animatik niż jako taki w pełni wystarczający film. A dlaczego tak się stało? Ten film w oryginale miał jeszcze większy klatkaż, czyli te ruchy, ta animacja postaci była szybsza, ale kiedy dałam do oceny po prostu kilku osobom ten film, powiedziały, że te postaci na ich oko poruszają się za szybko. Więc ja, ufając osobom, które mają lepsze oczka ode mnie, nie ukrywajmy tego, po prostu zgodziłam się, zwiększyłam trwanie klatki na sekundę. Dziś wiem, że mogłam tak naprawdę zostawić klatkaż z oryginału, którego, przyznam się szczerze, nie pamiętam, jak on dokładnie był, ale mogłam zmniejszyć klatkaż, kiedy postacie mówią i dodać klatki jeszcze, kiedy mówią. Tutaj pojawia się problem, jeśli chodzi o klatki z językiem polskim, z wymową postaci, ale to jest temat na kolejny film tak naprawdę. Żebyśmy się dobrze zrozumieli, ja nadal tak naprawdę bardzo dużo się uczę. Jestem pasjonatem, samoukiem, rysuję od lat, ale tworzenie animacji, kiedy ja mam duży format rysunku, dużą rozdzielczość, to nagle się okazuje, że podstawowy klatkaż nie zawsze daje radę. Nawet klatki 24 na sekundę mogą być dość mylące. W moich nowszych animacjach postanowiłam zmienić troszeczkę znów sposób rysowania i na przykład w serialu Całkiem Nowa Baśń klatkaż, jeśli chodzi o bohaterów, jest zbliżony do Kociego Życzenia, bo nadal postacie ludzkie mają dość prosto zarysowywane ruchy.
Ale zwierzaki, jak już się przekonacie, są rysowane to, co się mówi bardziej profesjonalnie, full body, czyli pełna animacja. I tutaj widzę, że pomimo, że podobają mi się ruchy postaci zwierzęcych, to jednak już zauważam, że można byłoby te klatki ustawić jeszcze inaczej. Zamierzam w nowej animacji właśnie w serialu dać pełne klatki minimum 24, gdzie mój program do montażu wideo będzie miał podobnie jak Flash ustawione, że jedna klatka to jest oczywiście jedna sekunda i 24. Ale tak naprawdę zastanawiam się, czy te klatki będą wystarczające. Otóż winą jest przede wszystkim to, co dla mnie jest czytelne, czyli grafika wektorowa, która nie traci jakości. Jak już Wam wspomniałam, film animowany, odręcznie rysowany, na przykład taki Największy Skarb Świata, miał bardzo zbliżony klatkaż do prostej animacji w Kocim Życzeniu i pomimo tego, to jest ta moja nowa animacja z 2020 roku, film ten wydaje się o wiele płynniejszy niż komputerowa animacja. Właśnie, animacja odręczna, choćbyśmy się, nie wiem jak pomieszali w klatkażu, będzie prawdopodobnie bardziej płynna niż ta rysowana na komputerze. Dlatego, że komputer, narzędzie rejestruje nasze klatki zupełnie inaczej. Mianowicie nie ma tego efektu kinowego, tego kinowego rozmycia w przypadku właśnie animacji komputerowej. Kiedy ja stawiam na wysoką rozdzielczość, żeby przy powiększeniu obrazu, jak rysuję moich bohaterów, nie mieć pikseliozy, no to wyobraźcie sobie, jakie mam po prostu wyzwanie przede mną jest. Ogólnie podobają mi się te animacje, co robię, a oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że to jest tak naprawdę, jak to się mówi, jest takie powiedzenie, że tym bardziej idziesz w las, tym bardziej więcej drzew mamy na horyzoncie. I tak jest z tymi moimi animacjami. Przy tworzeniu właśnie ostatnio prostej animacji kotki Agnieszki zauważyłam, że można troszeczkę inaczej ustawić sobie opcję po polsku cebulka, czyli pewnie onion skin, czyli w tym przypadku, w przypadku tej animacji i w przypadku nowej animacji z cyklu Największy Skarb Świata, ta animacja będzie się zachowywała bardzo podobnie do tej odręcznie rysowanej animacji, będzie jednak ona na komputerze. Możliwe, że zastosowanie onionu skin zamiast animatika takiego, że ja wcześniej rysowałam sobie uproszczony ruch postaci, a potem nakładałam szkice, Być może będzie to bardziej precyzyjne i łatwiej będzie mi z tym ruchem postaci. Ale jest jeszcze jedno rozwiązanie naszego problemu. Możemy wyjść ze wspomnianych 24 klatek. Otóż przeczytałam w jednym z ostatnich takich ciekawostek technicznych, że na przykład oczywiście jak dobrze lubicie animacje, to wiecie, że my na przykład mamy trochę inne standardy w ustawianiu klatek, jak oglądamy filmy w telewizji niż na przykład Amerykanie. Amerykanie mają wyższą jakość klatek, mianowicie dochodzącą do 30 w przypadku telewizji. Nam wystarczy 24-25 i podobnie prawdopodobnie mają Japończycy. Może rozwiązaniem dla moich animacji będzie pełne rysowanie, właśnie pomaganie sobie. Zobaczymy, jak mi to na dłuższą metę wyjdzie tym onion skinem. Co trzeba było zrobić z onion skinem i w ogóle jakaś ciekawostka, to myślę, że będzie fajna dyskusja na kolejne filmy, ale może właśnie pełna animacja poklatkowa, taka nie wycinanka, ale staranie się z bardzo szczegółowym oddaniem ruchu postaci, plus trochę inne zastosowanie ustawień w mówieniu postaci, plus może zastosowanie 29 klatek, tak pokazuje mi mój program Magix, ale mam zamiar jeszcze troszeczkę nad tym pomyśleć. Może to da nam jeszcze lepszy komfort oglądania moich animacji. Ja zapewne nie zostanę w animacji 2D. Animacja 3D. I tutaj przechodzimy do fajnej ciekawostki związanej z tym klatkażem, że do animacji takich bardzo wysokojakościowych i na dodatek 3D, czyli tych najnowszych produkcji, wcale nie sprawdza się klatkaż 24 klatki, ani 29 z Ameryki, a najprawdopodobniej i z Japonii, ale przede wszystkim klatki już 48, czyli dochodzimy do 50 klatek. Ponieważ nasze oczy to są takie małe, sprytne bestie, że podejrzewam, że w przypadku dobrze widzącego oka, które ogląda obrazki, to żeby oszukać nasz umysł, przy takiej animacji, która jest bardzo przestrzenna, to właśnie przydaje się więcej ilości klatek. Natomiast w przypadku moich oczu, gdzie ja tak naprawdę w bardzo wielu przypadkach pomagam sobie bardziej wiedzą niż moim wzrokiem w tworzeniu animacji. Najlepszym tego dowodem jest montaż dialogów, ale myślę, że to jest temat, który po prostu Jest fajnym tematem na kolejne filmy, zwłaszcza że jeśli to, co mam zamiar zrobić, się sprawdzi, to będziecie mieli kolejny dodatek do filmu. Ja już kiedyś nagrałam ten temat gadanie postaci. Jeśli dla mnie na przykład dość komfortowe jest oglądanie fajnych animacji w 2D w 12 klatkach i moim zdaniem dla mnie, na moją percepcję 24 klatki są wystarczające, to podejrzewam, że przy dobrze działających oczach to 24 klatki mogą być bardziej problematyczne w nowej technice. Kiedy mówimy o animacji 2D komputerowej, musimy nastawić się na to, że 24 klatki to będzie minimum, ponieważ to, tak jak powiedziałam na przykładzie właśnie porównania z ręczną animacją, która choćby miała tyle samo klatek co komputerowa, to i tak będzie płynniejsza niż na komputerze. I to jest właśnie taka rozkmina, że w zależności jakie medium stosujemy, czy rysujemy odręcznie, czy stosujemy programy, które są na przykład rastrowe i mają na przykład piksele, czy stosujemy grafikę wektorową, jak w moim przypadku, to ja, pomimo że ja sobie tak rysuję, bo jest dla mnie bardziej komfortowe, to nagle paradoksalnie okaże się, że będę musiała wykonać więcej klatek niż osoba używająca na przykład Photoshopa do tworzenia animacji, jako klatek do animacji, a potem będzie montować je na programie do edycji wideo, tak jak ja analogicznie robię to w przypadku na przykład Corela czy w przypadku Adobe Flasha. Zdaję sobie z tego sprawę, że można całkowicie zmontować animację w Adobe Flashu, dodając już muzykę do osi czasu i w ogóle, ale dla mnie o wiele wygodniejsze jest montowanie już jakby udźwiękawianie tego filmu, kiedy jest w odrębnej aplikacji. Porozkminialiśmy sobie troszeczkę o tych klatkach. Czy tworzycie już 24 klatki, a może 12 klatek, a może 29 klatek, a może już te 48 klatek. To napiszcie, jakie właśnie Wy preferujecie metody. Ja tylko przypomnę Wam, że jeśli decydujecie się na większą ilość klatek, gdzie ruch jest bardziej płynny, to skazujecie się na większą ilość rysunków do wykonania, zwłaszcza jeśli robicie to w animacji poklatkowej, w animacji, gdzie rysujemy całego bohatera, jak w przypadku tutaj mojej prezentacji z kotką Agnieszką. Ale sami zobaczcie, taka animacja, taka klasyczna, taka prawdziwa, choćby nawet imitowana komputerem, jest tą animacją, w którą prawdopodobnie, kiedy oglądaliście takie materiały dodatkowe, jak powstawały filmy pełnometrażowe, gdzie siedzieli animatorzy i tonęli w stosach tych kartek, prawda? To to moim zdaniem jest najbardziej satysfakcjonujące. Jednak, co warto zaznaczyć dla początkującego animatora, w tym również dla mnie, jest to dość fajna sprawa, że na samo zrozumienie procesu animacji, czyli jak możemy komponować ruch naszej postaci, wystarczy 12 klatek i wystarczy nawet tworzenie wycinanki. Ja Was zachęcam gorąco do tworzenia animacji. Napiszcie, czy podoba Wam się takie ustawienie w moim tutaj studio, że za mną jest kot i tutaj mamy biurko, czy wolicie, jak byłam w odwrotnej strony pokazywana w moim studio. I tyle na razie ode mnie. Dzięki za uwagę. Pa!